O,
Was I born
to powinnaś stać nagrać.
to be a slave to a situation I never made? Could it be that society is expecting a little too much of me? Hey, Lord.
Do czego to doszło, że w naszych czasach jesteśmy niewolnikami własnego świata. Własnego świata. Życie daje ci możliwość wyboru, sam decyduj o swym losie. Nie pytaj na forum. Internet opanował świat, sam z niego korzystam i czasami czuję się jak turysta. Niby dla każdego, a moim zdaniem dzieci łatwo z głowy mogą zrobić sobie śmieci, bo coraz więcej śmieci już wartościowych treści, a ze sercami się nie mieści, w głowie się nie mieści. Ile jest dróg, pewnie wybrałbym najlepszą, gdybym tylko mógł. Coś ci powiem, możesz, to zależy od ciebie, więc ruszaj. Podstawa to wiara w siebie i to, że się uda. Nie bądź maruda, trening czyni mistrza. Wzniecić pożar, wystarczy iskra. Marzenia spełniają się, coś o tym wiem, ale nie. Ty siedzisz i nic nie robisz cały dzień. Hej! Rybki!
Złotą kulę, mam przy sobie złotą kulę.
Mama, ja, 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 ja.
Na niej zarobię fortunę.
O tak jest.
O ile dam radę ją unieść.
Zwalamy winne narodziny i na geny. Jak sami decydujemy, jacy jesteśmy, będziemy. Obwiniamy wszystko, wszystkich, tylko nie siebie. Coś jest nie tak z naszym życia systemem. Rozwiąż problem, bo inaczej za daleko nie pojedziesz tym pociągiem. Sam sobie zamykasz drogę wyjścia, czekając na odpowiedź, którą niby ma dać tobie telewizja. A potem narzekanie na politykę, system, rząd, a nawet nie dołożyłeś cegiełki po to, by dawno zmienić go. Postrzeganie steruje zachowaniem, więc pora na działanie, a nie ustawianie muzyki na czekanie. Jesteś! Nie rób siebie niewolnika, warto być świadomy swojej istoty życia. I nie twierdzisz, że to ty, twoja bloka, ja mam klapki na nogach, ty masz klapki na oczach.
Kulę, mam przy sobie złotą kulę.
Mama, ma, ja, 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 ja.
Na niej zarobię fortunę.
Tak jest.
O ile dam radę ją unieść. Kulę, mam przy sobie złotą kulę.
Mama, ma, ja, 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 ja.
Fortunę.
Na niej zarobię fortunę.
O tak jest.
O ile dam radę ją uwieść. Tak jest.
Dzięki!
Ja.
Ej.
Najlepszy transparent, jaki widziałem na koncercie kiedykolwiek.
Słuchajcie. Tak. Tak. Słuchajcie.
Płyta jest blisko.
Jarecki, kiedy płyta? Płyta jest blisko.
No właśnie, zauważyłem taki transparent tutaj na koncercie.
Tak.
Jarecki, kiedy płyta.
W ogóle tak się powinna nazywać twój album.
Tak się
W końcu.
Jarecki, kiedy płyta?
Albo w końcu, w końcu.
Albo w końcu.
Jarecki w końcu.
No. Dokładnie, dokładnie.
Słuchajcie, bardzo dziękuję serdecznie, dziewczyny, dziękuję wam bardzo. Dzięki za wsparcie.
Nie ma za co. Podziękujesz, jak wydasz płytę.
Dokładnie.
Dokładnie.
<laughs> Bo inaczej rzucimy cię do zalewu.
Chciałem tylko odpowiedzieć na to pytanie.
Będziesz świecił.
Płyta będzie wtedy, kiedy przyjdzie na nią czas.
Będzie, no. Mam nadzieję, że w tym roku. Nie, no będzie, będzie.
Ale będzie dobra, słyszałem, będzie dobra.
Ja też. Słuchajcie. A te...
Efekt powinien być zadowalający. No słucham cię, Tomku.